Się zastanawiacie, czemu tak wyglądam, to, to, to dlatego, to, <laughs> dlatego, że jest siódma trzydzieści, a ja właśnie będę zawozić moją siostrę do szkoły, bo by się spóźniła inaczej idąc na piechotę i powiedziała mi wczoraj, że ją zawiozę. Witamy w High School Episodes. Czy trochę maturalna zmiotłamy z planszy i trochę mogło być więcej tych vlogów? Tak, ale zostały ostatnie dwa tygodnie mojego chodzenia do szkoły tak naprawdę, więc postaram się je nagrać. Wybaczcie, jest za wcześnie, żebym jeszcze myślała. No i przyszedł, moi drodzy, czas na spacer. Generalnie pada, jest brzydka pogoda, nie wiem, czy o tym mówiłam, ale ten gagatek sobie nie odpuści. Więc tym oto sposobem zbieramy się, ale nie powiem jeszcze gdzie, bo on, jak usłyszy to słowo, to zwariuje. On już nawet reaguje na otwarcie szafy. W ogóle, moi drodzy, jeżeli nie oglądacie mnie od jakiegoś czasu, to pewnie nie wiecie, że tak wyglądam na każdym spacerze, ponieważ pod spodem mam piżamę, jest ciepło i potem jak wracam, to mogę znowu być w piżamie. To jest mój największy lifehack i największe odkrycie, a jak już będzie ciepło i będzie lato, to nie mogę doczekać się, kiedy będę mogła chodzić po prostu w piżamie. Idziemy na spacerek, tak? Moi drodzy, usiadłam, żeby zabrać się do makijażu. Dzisiaj moje włosy nie wyglądają za dobrze, więc na pewno zrobimy sobie slay kitę. Jakoś tak po prostu wyszło, że ja z moją przyjaciółką nagle mamy milion spraw do załatwienia, a że idziemy tylko na dwie lekcje dzisiaj, no bo teraz to już można machnąć ręką na to wszystko i tak naprawdę to jest ostatni tydzień, kiedy nam sprawdzają obecność. A mam ważniejsze rzeczy do roboty, szczególnie naukę w domu, bo tak, w maturalnej często opuszcza się lekcje, żeby uczyć się w domu. Więc muszę się troszkę ogarnąć, bo będę szła też do urzędu, ale to może potem opowiem wam tą całą historię. Czuję się dorosła, ale to, co zrobiłam, to wcale nie było za mądre, ale to może później wam opowiem. Moi drodzy, pomijając fakt, że zaraz muszę wychodzić z domu, to dzisiaj mam bardzo slay look, slay kita, właściwie to e, taki warkocz, taka zwykła czarna bluzka i takie kremowe spodnie. Dawno nie wyglądałam tak elegancko. Zakładamy kolczyki, które pewnie kosztowały pięć złotych w jakimś H M-ie, ale ważne, że wyglądamy, jakbyśmy ogarniały. W ogóle jadę tylko na matmę, więc wydaje mi się, że dobrą opcją będzie wzięcie tylko zeszytu i takiej książki, bo jak będzie mi się nudziło na lekcji, to będę sobie robić arkusze z rozszerzenia, a często na tej podstawie jest tak, mm, że nie ciekawi mnie, co tam się dzieje. Do tego chyba ubiorę sobie płaszczyk, ja wiem, że jest deszczowa pogoda. To bardzo, ale mogę wziąć zawsze parasol, prawda?
Okej. Tak więc do mojej torebki chowamy parasol, może błyszczyk wyjmę i już tutaj nie ma na nic miejsca, no może jakiś długopis jeden. A, no i właśnie, w mieście jeszcze muszę ogarnąć sprawę z moim dowodem osobistym, ponieważ I'm an adult. Tak naprawdę to po prostu nie dorosłość, tylko moja głupota. No, no co wam mogę więcej powiedzieć? Za głupotę się płaci. O, i ja to właśnie zrobię. Może nie tak konkretnie, no bo chyba wyrobienie dowodu jest bezpłatne, przynajmniej mam nadzieję, jak się go zgubiło. No dobra, już wam powiem. Po prostu zgubiłam dowód. Nie ma w tym większej filozofii. E, wydawało mi się, że on jest gdzieś w pokoju cały czas, ale jak ogarnęłam, że faktycznie nie mogę go znaleźć przez dłuższy czas, to go unieważniłam. Po prostu teraz e, jeszcze na szybko rano drukowałam sobie wniosek, żeby już tam nie czekać w tej kolejce po wniosek w urzędzie. No i muszę go wypełnić do końca na lekcjach. I tyle, nie ma w tym większej filozofii, po prostu muszę go zanieść do urzędu i znowu będę czekać miesiąc na wyrobienie, ale znowu jakby moim jedynym dokumentem jest paszport. Trochę śmiesznie, ale no nie zrobię. Dobrze, moi drodzy, tak się prezentuje final look. Mam nadzieję, że nie zamoczę tych spodni w kałuży. Wybaczcie, że mój pies szczeka. Ja wyglądam już jak maturzystka. Wydaje mi się, że codziennie jak chodzę do szkoły, to tak nie wyglądam. No dzisiaj może bardziej. I w ogóle ten płaszczyk jest z lumpa. Totalnie o nim zapomniałam. Kupiłam go naprawdę za nieduże pieniądze, a teraz one chodzą w sieciówkach po jakieś naprawdę ogromne stawki, ale bardzo mi się podoba. I chyba muszę go zacząć nosić y, częściej. A teraz jadę, żeby się nie spóźnić, bo ostatnio zawsze to wpadam tak na styk i dzisiaj coś przeczuwam, że będzie podobnie. Kochani, trochę czuję się jak powrót do początków, e, może nie do początków, ale do początków klasy maturalnej, bo po prostu tutaj Natalka the driver. Jesteśmy po lekcjach, teoretycznie po prostu byłyśmy na dwóch matmach i stwierdzam, że chyba już więcej na matmę nie wrócę. W sensie jest okej, ale po prostu nie czuję, że jest mi to potrzebne do matury, że są rzeczy, które w tak krótkim okresie są mi bardziej potrzebne, żeby zrobić.
Czy muszę wziąć ticket?
Tak. Albo nie. No, w każdym razie jedziemy ogarniać sprawę, tak jak mówiłam, nie mogę powiedzieć dla kogo ogarniamy, ale już byłyśmy w jednym miejscu. Teraz jesteśmy, jak widzicie, w Fokusie. Tak jest jakoś dużo aut, jak na to, że jest poniedziałek, godzina dwunasta. Proszę bardzo, kto zwiał z lekcji i co, co kupiłaś?
Ale to zrobimy haul zakupowy w bagażniku.
Pochwal się. To się robi na wagarach, to się robi na wagarach.
A to nie dla nas.
Jasne. Tylko winny się tłumaczy. W każdym razie chciałam powiedzieć, że ja się nie czuję już, jakbym uciekała z lekcji. To jest dla mnie takie normalne, że ja sobie nie przychodzę na pięć, a przychodzę na dwie. Dobrze, moi drodzy, a więc zrobiłam sobie kawkę. No i zasiadam do mojego spotu naukowego, bo mam za półtora godziny angielski. To już są takie ostatnie lekcje angielskiego dodatkowego. Jakoś tak z kawką jest większa motywacja. Nie wiem czemu, jak mam coś takiego fajnego do picia, to zawsze jakoś tak mam wrażenie, że bardziej romantyzuję tą naukę, a teraz jest mi to bardzo, bardzo, bardzo potrzebne. I o dziwo naprawdę Czuję się zmotywowana. Bo ja bardzo dobrze, o dziwo, pracuję pod presją. Wydawałoby się, że nie, patrząc na to, jak ja się wszystkim stresuję, no a jednak. W ogóle obiecałam sobie, że nie będę już pić kawy do matury, bo ja wcale nie czuję się najlepiej po kawie, a może bardziej po mleku. No nie wiem, całe to połączenie, nawet jak tak naprawdę piję kawę z mlekiem owsianym czy bez laktozy, nie sprawia, że czuję się dobrze tak wewnętrznie i mój organizm jakoś nie przyswaja kawy. Ale moja głowa jej podświadomie potrzebuje, więc e, już długo nie piłam. Ale teraz się skusiłam, no i akurat odkładam na bok pytania jawne, ponieważ w czwartek mam ostatnią maturę y, ustną symulowaną. Teraz, moi drodzy, lecimy z kursem. E, możecie pomyśleć, że mnie porąbało, że kupiłam kurs za dwieście złotych, no ale obiecują, że będę mieć zadowalający wynik w dwa tygodnie z matmy rozszerzonej, bo zostały takie dwa tygodnie do maturki. No i żeby jak przez te dwa tygodnie będę codziennie siedzieć i robić ich kurs, to że będę mieć naprawdę fajny wynik na maturze rozszerzonej. Także ja w to uwierzyłam, zapłaciłam te dwie stówy. Nie mówię jeszcze, jaki to jest kurs, no bo jestem jeszcze trochę przed maturą, więc dowiemy się po, czy to zadziałało, jak będą wyniki i wtedy na pewno wam wszystko powiem. No ale jak na razie to, żeby to sprawdzić, to trzeba robić, a ja motywację o dziwo mam. Także lecimy, bo już za dużo czasu to nie zostało. Jest już zaraz dwudziesta, ja słuchajcie, za jakieś czterdzieści minut, nawet nie, za takie pół godzinki muszę jechać po moją siostrę, odebrać ją z treningu, ale nie o tym chciałam wam powiedzieć. Chciałam wam powiedzieć, że co ja mogę robić? Oczywiście, że matematykę rozszerzoną. Ostatnio się w nią wkręciłam i to jest bardzo dziwne, bo przez to, że kupiłam te kursy, to mam taką motywację, że ja jestem w stanie coś wyrzeźbić na tej maturze z matmy rozszerzonej. Trochę dziwne i czemu tak późno? No ale dobra, lepiej późno niż wcale, słuchajcie. Na dzisiaj mam jeszcze zaplanowaną hydrosferę, żeby sobie to przypomnieć z geografii. No tak jak mówię, dzisiaj intensywny dzień, ale tym, o czym chciałam wam powiedzieć, to jest fakt, że dostałam niedawno snapa od mojej przyjaciółki. No i tak sobie otwieram, przeklikuję i nagle widzę, uwaga, taki napis. Ej, a wiecie, że za równy miesiąc piszemy ostatnią maturę? A właściwie to nawet nie piszemy, tylko mówimy naszą ostatnią maturę, ha ha ha. Czajcie to, że nie został miesiąc do matury. Do matury zostały dwa tygodnie z małym hakiem. Miesiąc to, moi drodzy, został do zakończenia tego okropnego, stresującego czasu. I szczerze mówiąc, powinnam chyba bardziej przejąć się tą informacją, ale gdzieś tam w głębi duszy ja jestem taka, damy radę. Na ten moment jedyne, co mogę zrobić, to powtórzyć wszystkie lektury, cisnąć kurs z matmy rozszerzonej i coś tam jeszcze powtórzyć z geografii. Na pewno będę musiała sobie przed y, geografią powtórzyć całą mapę świata, bo ja z mapy to leżę, a wiadomo, że bez mapy na geografii to średnio da się cokolwiek zrobić. A za tydzień z hakiem ja już nawet nie będę przynależeć do żadnej szkoły. Jak wiem, że to dla was może jest normalne, no bo taka kolej rzeczy, ale dla mnie to jest informacja totalnie, która mnie zbiła z tropu. No ale wracam do matematyki, ponieważ skoro zostało tak mało czasu, to, to trzeba włączyć piąty bieg i naprawdę już teraz zapieprzać. Dobra, moi drodzy, ja właśnie wsiadłam, jadę po moją siostrę. Jestem po prostu w szoku, jak mi szyby zaparowały, aż tak jest po prostu zimno, nagle zrobiło się po prostu giga zimno. No i moi drodzy, odebrałam moją siostrę, ale nie po to się do was odzywam, chciałam wam pokazać, co dostałam na święta, to sprawia, że w moim aucie mogę słuchać muzyki.
Hej mama.
Chodziło mi, żebyś nie trzeba...
Skała, no właśnie. O nie, wylazła i już nie ma światełka. <laughs> Sprawia, że moje nocne przejażdżki i w ogóle dzienne i wszystkie są cudowne. Ale jest to takie coś i to jest... Kurczę, wam się nie pokazuje to, ale tutaj ta budka jest... Co się stało? No normalnie jak nie nagrywam, to to super działa. Jest to transmitter, słuchajcie. Ja jestem tutaj do autka podłączona i ja sobie przez to puszczam muzyczkę, bo wiecie, no nie mam takiego radia, że mogę się podłączyć telefonem, a przez to, że mam takie coś, to do tego mogę się podłączyć telefonem i słuchać sobie muzyki. Do tego wszystkiego, jak ktoś do mnie dzwoni, to też nie mam takiego, że nie mogę odebrać, no bo wiecie, tylko mi się na telefonie wyświetla, tylko właśnie mogę odebrać przez to, chociaż nie korzystałam jeszcze w sumie z tego. No, ale to w sumie tyle, co chciałam powiedzieć. Lecę do domu, bo jest już zimno. Dzień dobry, moi drodzy, wtorek, godzina dziewiąta trzydzieści, mi za dziesięć minut zaczyna się lekcja, ale to nic, jak widać jestem w domu, nie ma mnie na niej, bo stwierdziłam, że nie jest mi ona potrzebna i wolę chwilę jeszcze dłużej sobie móc pochillować w domu, bo ostatnio uczę się dosyć sporo i nie mam takiego momentu, żeby wiecie, sobie poleżeć i nic nie robić. Dzisiaj w końcu ogarniemy moje pazy, bo po tym jak pójdę do szkoły na jedną lekcję, dobrze słyszycie, na jedną lekcję, idę na polski, mam wrażenie, że to jest jedna z tych nielicznych lekcji, z których wyciągam więcej niż robię w domu, bo z polskiego mało robię w domu, bo ja muszę po prostu tą maturkę zdać. Po polskim, moi drodzy, jadę oczywiście na pazy, po pazach jadę na korki. W ogóle póki jestem w domu, to może zrobię wam szybki haul zakupowy, bo wydaje mi się, że kupiłam ostatnio fajne rzeczy i możecie też mi doradzić odnośnie mojego outfitu na zakończenie roku, bo słuchajcie, zakończenie roku jest za półtora tygodnia i ja nie mam dalej w co się ubrać. Coś tam ostatnio kupiłam, więc może wam pokażę. W ogóle wybaczcie, jeszcze jestem w tym, w czym spałam. Dobra, stwierdziłam, że pokażę wam jednak tylko to, co jest opcją na zakończenie roku, ale wydaje mi się, że to nie jest to, czego szukam. No bo to nie jest takie zwykłe zakończenie roku, to jest zakończenie szkoły, już nigdy więcej tego nie przeżyję. A więc jest to taka krótka marynarka. Tutaj ona jest akurat z Bershki, więc no, jeszcze jest metka, bo jej nie ubrałam. Nie wiem, czy wy to dobrze widzicie, ale to jest taka, wiecie, marynara dosłownie, która odsłania brzuch. No i do tego bym ubrała te moje czarne, eleganckie spodnie, w których ja chodzę cały czas. No jakieś szpilki, ale czy ja chcę iść na czarno? Możecie mi powiedzieć w ogóle, bo ja to na pewno będę nosić na matury, ale czy to się nadaje w połączeniu z takimi zwykłymi spodniami na zakończenie szkoły? W sensie nadawać się nadaje, ale ja, wiecie, chciałabym coś takiego ekstra. To jest taki zbyt chyba basic. Możecie mi dać znać w komentarzu, co o tym sądzicie. Dobrze, słuchajcie, jestem ogarnięta, opaska znowu poszła w ruch. Jakoś dzisiaj dziwnie ją założyłam. No ale trudno, zaraz ona mi się powinna ułożyć. Dzisiaj mam po prostu taki trochę mami vibe, bo taki zwykły, klasyczny sweter, on w ogóle też jest z lumpa. I takie jeansy. Ja je w ogóle dostałam od mojej siostry. No już ma za długie nogi na te spodnie. I to jest takie śmieszne, bo ja jestem pięć lat starsza, a dostaję po młodszej siostrze ubrania, bo są jej za małe. To już jest ten wiek, że tak to będzie wyglądać, ale znaczy ja nie narzekam, bo zawsze ja dawałam Hani ubrania po mnie. Dobra, moi drodzy, ja już jestem po szkole, właściwie po jednej lekcji i jedziemy na pazy. Także tu macie przed i zaraz pokażę wam po. No i jestem po, moi drodzy, dzisiaj zwykły French. Sorry, ale jem Michałka, bo dostałam.
Poziom zero.
Moi drodzy, ja podjechałam już właśnie na korki i teraz mam jakieś dziesięć minut, żeby się tam znaleźć, ale jestem taka głodna, że muszę sobie zjeść kanapkę, którą sobie zrobiłam w domu. W ogóle tak się cieszę, że mam teraz zrobione te frencze, bo jakoś tak mimo wszystko uważam, że one pasują do mnie najbardziej. Nie noszę ich aż tak często, bo ja lubię też zmieniać paznokcie. Uważam, że jak już sobie chodzę, to wiecie, chcę sobie robić różne, ale jednak we frenchach ja się czuję najlepiej. Takie klasyki zawsze wygrywają. Powiem wam szczerze, że byłam zła, sfrustrowana, bo nie szła mi ta matma. Już w ogóle się wykąpałam, jakby widzicie mnie w totalnie innej odsłonie, bo miałam lekki mental breakdown, ale już jestem przeszczęśliwa, bo w końcu przyszedł mi dres do sztukę. Jakby on mi już doszedł dużo, dużo szybciej. Przyszedł mi w dobrym rozmiarze, w sensie w tym, co zamówiłam, ale nie czułam się w nim tak komfortowo, jak czuję się w tym. I możecie powiedzieć, że jest duży, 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 ale ja chciałam taki. Więc X S na S było takie dobre, ale takie mało oversize, szczególnie spodnie. No i teraz jest ten dres dobry. Nie jest oczywiście film sponsorowany. Tak się cieszę, że go mam. Good morning, guys! Witam się z wami dziewiętnastego kwietnia, środa. Są to urodziny mojego przyjaciela od siedmiu boleści. Ale no przez to, że to jest środa, normalny dzień szkolny. Ja tak naprawdę siedziałabym już na pierwszej <laughs> lekcji, ale no tak jak już wam wcześniej wspominałam, klasa maturalna rządzi się swoimi prawami. Stwierdzam, że tam nie idę. W ogóle wybaczcie, jak słyszycie pralka w tle. Nie wierzę, że w ogóle ludzie w moim roczniku świętują już dziewiętnaste urodziny, no bo on tyle dzisiaj kończy. Tak samo jak moja Natalka, również tyle ma już lat. To jest dziwne, ale mnie na szczęście czeka to dopiero w grudniu. Ja jeszcze żyję swoją osiemnastką. Ja też od rana będę robić mu jakieś mini niespodzianki, mini prezenty, bo wiecie, osiemnastkę dostał sobie ekstra prezent i była ekstra wielka impreza. Teraz już ma dziewiętnaście lat, a my wszyscy jesteśmy dorośli, biedni i po prostu już wiadomo, że nie zrobimy nie wiadomo czego. Natalce akurat kupiłam bilety do Oslo, wyszło nas to bardzo drogo. Natomiast Kubie stwierdziłam, że zrobi taki bon na tatuaż. To jest taki jeden z prezentów, drugi to zobaczycie, co będzie. No w każdym razie on ma dużo dziar i zawsze kolejną dziarę chce sobie robić, więc wydaje mi się, że danie mu po prostu kasy na dziary jest najlepszą opcją. Okej, moi drodzy, makijaż robiony. Dzisiaj tak bardzo klasycznie, zresztą jak zawsze, no i ubieram oczywiście mój dresik. I ktoś mi mógł powiedzieć, o, na urodziny ubierasz dres, ale słuchajcie, no my z Kubą znamy się już piętnaście lat, we wrześniu nawet będzie szesnaście i to jest taki staż znajomości, że po prostu już często mamy wyrąbane w to, jak wyglądamy, no i ja wiem, że ktoś mógłby się przyczepić, że a, no bo urodziny, ale ja też nie idę z nim do żadnej eleganckiej restauracji, no może trochę, ale ludzie tam przychodzą w różnym wydaniu i uważam, że taki dresik jest ładny, jest elegancki, zrobiłam makijaż, więc doceńmy to. Chciałabym również założyć moje szybkie okulary, jakby pomijmy to, że słońca nie ma, ale totalny slay. O, tu jeszcze jest karton po, po paczce, ale teraz mogę wam się pokazać w pełnej okazałości. Jakbym miała polecić wam jakieś dresy dla wysokich dziewczyn, to zdecydowanie te. No ale nie przedłużam, ponieważ muszę jeszcze się spakować na szybko i jadę.
Mam nadzieję, że mu się spodoba prezent, bo w sumie no dziad to jest taka osoba, która ma wszystko, a dziar nigdy za wiele. Nie będzie chciał wykorzystać tej kasy na dziary, to wykorzysta na coś innego. Jest dorosły i teraz wiecie, pieniądze są potrzebne. I mam nadzieję oczywiście, że też spodoba się ta druga część, czyli śniadanko. Dobra, moi mili państwo, ja podjechałam właśnie pod Dealza, Action i te wszystkie takie sklepy. Trzymajcie kciuki, żeby coś z nich było otwarte, bo jest jakaś dziewiąta czterdzieści, o już pięćdziesiąt pięć, więc muszę kupić świeczki, bo plan jest taki, że przyjdę tylko ze świeczkami, no chyba że będzie jakaś babeczka, to w to wbiję, ale wątpię, że mi się chce, no bo zabieram go na śniadanie. I chyba kupię mu piwko. Prezent urodzinowy z rana, piwo i świeczki. Okej, kochani, szybki update sytuacji, bo troszkę już mi się śpieszy, bo Kuba już do mnie dzwoni, on w ogóle do mnie, czy on może iść w piżamie. A ja mówię, no nie wiem, jak się nie wstydzisz, to nie, no bo on nie wie, gdzie idziemy, w sensie nie wiem, może on ma teraz wysokie oczekiwania po tym, jak powiedziałam, że nie może iść w piżamie, ale dobra. Sytuacja jest taka, że znalazłam dziewiętnastkę. Nie wiem, jak to w kamerze wygląda. I, i biorę zapalarę. I on powiedział, że on schodzi, ale mam nadzieję, że on nie zejdzie, że ja zdążę szybciej tam wejść na górę, niż on zejść. You know what I mean. Bo po prostu tak jakby chciałabym mu te świeczki dać tam, a nie robić jakieś popy na mieście. Kulturalne wyjście. Mam nadzieję, że on nie ma jakichś wysokich oczekiwań, bo ja jestem, może nie to, że biednym studentem, ale biednym uczniem. Na to samo wychodzi. Ale i tak miło z mojej strony. No idzie ty żeś po las! Jezu, ja miałam tam przyjść. Ja ci chciałam zrobić ten.
No dobry.
Ja ci chciałam zrobić niespodziankę. Właśnie mam nawet świeczki, chciałam tam przyjść.
No. Jezus. No ale powiedz mu fajny.
Potem ci zapalę świeczki. No, muzykę mogę puszczać.
A co ty sobie zakupiłeś? Takie profesjonalne jakieś, o Jezu.
Tak, ale nie rób, bo popsujesz.
<laughs> Melanż trwa.
Co się stało?
Jak ja mam to trzymać?
Może w ręce?
Ona wczoraj do mnie dzwoni, że Ania jedzie do Soli, że mogę sobie kogoś zaprosić. Znaczy, co? Ona, że już jest w drodze. <laughs> Jak, jak baba z demencją i schizofrenią może.
A ja opowiadałam dzisiaj, że po prostu świeczek nie było nigdzie.
No widzisz, ja miałem.
Teddy, urodzin.
A czekaj, bo oni chyba do mnie piszą, gdzie jestem, bo ja im nie powiedziałem, że wychodzę. A nie, to nie oni. <laughs> Czy nie?
Dziękujemy za tą przecudowną historię. Możemy puszczać muzykę.
Czekaj, muszę zobaczyć, jak ja wyglądam. O Jezu, strasznie.
Kuba, a mógłbyś muzykę?
Dobra, to pa.
Nie wiedziałam, co ci kupić, więc stwierdziłam, że to będzie najlepszy prezent. W adekwatnym kolorze koperty do...
W adekwatnym kolorze do czego?
No dobra, to jest niebieskie, ale...
No, <laughs> to jest tylko sobie, ale dziękuję bardzo.
No to nie domyślasz się, co tam jest.
O Boże.
Ale stwierdziłam, że yy, oficjalna wersja na dziary.
No melanż będzie. O Jezu, no muszę zrobić.
I to jest takie, no bo wiesz, to, to mega coś małego zrobisz na jakiejś promocji albo nic, <laughs> więc jakby...
<laughs> Albo nic. Nie no, bardzo dziękuję za prezenty.
Zadowolony? A jeszcze jest zaraz drugi, druga część prezentu.
Ale no zazdrościć, oni z głodu zdychają. <laughs>
Podobają się urodziny?
Bardzo.
<laughs> dziewięćdziesiąt jeden?
Czymś.
Nie, dziewięćdziesiąt.
dziewięćdziesiąt jeden jest teraz. O, życzenie sobie pomyślę. Żeby melanż trwał.
Chyba każdy wie.
sto lat nie śpiewamy?
<laughs> Nie, ja nie lubię.
sto lat.
Ona niech
O.
Niech żyje, żyje nam.
żyje, żyje nam.
Mm.
Jeszcze raz.
Jeszcze raz, niech żyje.
Niech żyje, żyje nam.
Nie mogę nawet, no nie.
Niech żyje nam.
<laughs> No, uuu.
Nie mogłem nawet pomyśleć życzenia.
No jak nie no?
Pomyślałem ostatecznie. Ale było ciężko, jak śpiewałem.
Jadę miłych urodzin.
Już jedziesz? No dobra. <laughs> Dziękuję za prezent.
Spełnienia marzeń. I tak właśnie wyglądają urodziny dziada, moi drodzy. Za dużo to wam nie pokazałam z tych urodzin, ale wiecie, tak jak ja powiedziałam, miałam nadzieję, że Kuba ma oczekiwania nisko, bo wiecie, to było po prostu śniadanko i wiecie, chillowy prezent, ale z tego co wiem, to prezent też mu się spodobał, tak jak już mówiliśmy. Za długo się nim znam, żeby robić jakieś nie wiadomo co. I tak się cieszył z tego prezentu, co dostał. Ja sama bym się cieszyła, lubię takie prezenty. Myślę, że fajnie spędził sobie te urodziny, jeszcze wiecie, on wczoraj też imprezował, więc no bez przesady. Wiedziałam, że nie będzie zbyt w stanie, może tak to ładnie ujmę, robić nie wiadomo czego. No w każdym razie jadę do szkoły. Jadę tam tylko na polski i dwie geo. W sumie fajnie wyszło, zjadam dobre śniadanko. Nie wiem, czy w tym wieku tak już wyglądają urodziny. Jestem pod szkółką, co prawda mam dziesięć minut do lekcji, bo szybko minęła droga, wiecie, jak się jedzie o dwunastej trzydzieści, to nie ma zbyt dużo korków, ale idę tam trochę pada. Chyba już pójdę po prostu w bluzie, bo daleko nie mam, udało mi się znaleźć miejsce pod szkołą, przez to, że taka godzina. Chyba was nawet w ogóle w aucie zostawię. Albo nie. Dobry moi drodzy, witam się z wami w czwartek. Wczoraj taki urodzinowy vlog, a ja nic więcej nie nagrałam, bo jak przyszłam do domu, to już usiadłam do biurka i cały czas się uczyłam, więc no nie jest to zbyt interesujące, żeby oglądać. Dzisiaj tak zaspałam. Rano tata wchodzi mi do pokoju i pyta się, czy ja pójdę z psem. No ja wczoraj umawiałam się z moją siostrą, że pójdę z psem, więc mówię, no, no tak, no pójdę, zaraz wstaję. No bo jest ósma i pies już chce wejść do domu. Ja byłam taka, która? No dzisiaj naprawdę e, potrzebowałam po prostu snu. Nie mogę jakby sobie też narzucać takiej presji, że tak naprawdę ja wychodzę po dwunastej, więc no mam jeszcze takie trzy godziny naprawdę nauki. No ale ja po prostu jestem w szoku. Teraz już jest ósma czterdzieści, ale ja wiecie, tu byłam chwilę z psem, gdzieś tam pograłam z nim w piłkę na ogrodzie. No i teraz zasiadam do biurka, tylko muszę się przebrać z piżamy. Ale to nie też tak, że wczoraj poszłam tak późno spać, bo nic nie robiłam. Ale skończyłam robić, słuchajcie, całą hydrosferę. To jest akurat pierwsza książka, ale to jest ta ogólna geografia fizyczna, więc ja ją sobie teraz robię i oglądałam filmy, właśnie lekcje geografii na lapku i zrobiłam sobie całą, całą, całą hydrosferę. Wszystko tutaj jest, wiecie, wypełnione. No i jedynie zostały mi te takie zadania, to będzie na maturze, ale to sobie Jeszcze dzisiaj zrobię w takiej woli e, przypomnienia. Stroić też się jakoś nie zamierzam, bo dzisiaj taki bardzo, bardzo chillowy dzień. No i moi drodzy, godzina dwunasta, tak się prezentuje mój outfit. Nie mam pojęcia, czemu wam codziennie pokazuję moje outfity, ale wydaje mi się, że są dni, w których wyglądam, jakbym faktycznie chodziła do tej maturalnej, a są dni, że wyglądam po prostu okej. Też jakbym chodziła do maturalnej, bo <laughs> zauważyłam, że im jest się starszym w liceum, tym ma się bardziej wyrąbane na wygląd. Może nie działa to w każdym przypadku i zawsze, ale jakby lepiej czuję się w wydaniu takim, kiedy chodzę do maturalnej, niż w pierwszej klasie. W pierwszej klasie bym raczej tak nie przyszła. I plan jest taki, że jadę tylko do szkoły na symulację matury ustnej z polskiego, bo jest to właśnie coś, na czym dzisiaj się pojawię. Czy jest to ostatni dzień w szkole? Na pewno jeden z ostatnich. Jadę tam tylko i wyłącznie dlatego, że jest to rzecz, która mnie bardzo stresuje. Tylko to, że tam jadę, jest motywacją do tego, żeby się uczyć. A dalsze plany to chyba wam opowiem, bo będzie fajnie i w końcu dzisiaj znowu jadę na jogę, ale to zobaczycie później. Jeszcze w ogóle wczoraj mama kupiła mi takie super ciasteczko owsiane, to wygląda jak takie w ogóle ciasteczko ze Starbucksa. Także zjem sobie, jeszcze mi zapakowała. Kto poznaje ten pokój? Mam takie pytanie. <laughs> Możecie pisać w komentarzach, bo...
Boże, ale cringe.
Nie no, po prostu jestem u Justy i chciałam wam tylko powiedzieć, żeby znowu nie było, że byłam u Justy, ale się nie odezwałam, bo się zagadałyśmy i ja mam zaraz wyjeżdżać. Justa coś gada o kontencie, jestem taka... Vloga nagrywam.
I za każdym razem jest tak samo, że ja coś powiem i Jula zawsze robi dosłownie to samo, łapie się za głowę i mówi: a ja nagrywam vloga!
Dobrze, kochani, to widzimy się potem. Słuchajcie, wróciłam od Justy. Jak widzicie, jestem właśnie na C R S-ie, w ogóle pod spodem mam jeszcze strój do ćwiczeń, bo byłam przed chwilą na jodze. Prawda, to miała być joga, był pilates, bo okazało się, że naszej pani nie będzie. I ja byłam taka... I co teraz? Czy ja mam teraz wyjść? Co ja mam zrobić? No ale stwierdziłam, dobra, zostaję. Szczerze mówiąc, pilates to chyba nie jest moja ulubiona forma aktywności. I w sumie mogłam po prostu po polskich pojechać do Justy i do domu. Cieszę się, że mam takie doświadczenie. Wiem, że sama z siebie się jakby na pilates nie zapiszę, bo nie czuję, żebym cokolwiek robiła. Ani się nie rozciągnęłam, ani też to nie był jakiś super, hiper wysiłek dla mnie. No ale nic. Fajne przeżycie, także jadę do domu robić matmę. Dzień dobry, moi drodzy, witam się z wami w piątek. Jest to ostatni dzień tego vloga, ale szykują się duże zmiany, ponieważ dzisiaj idę do fryzjera. Generalnie może wam zrobię taki szybki tour po moich włosach. A więc moje włosy wyglądają tak. No odrost już jest gigantyczny. Wiecie, ja też używałam odpowiednich szamponów do blondu, więc ten blond wyglądał ok, wczoraj nie użyłam, no i widać już takie przebłyski żółtego. I akurat mam robiony ten blond taką metodą, że tego odrostu zbytnio nie widać, tak patrzycie tak powierzchownie. Więc no naprawdę ja byłam może z cztery miesiące temu u fryzjera, więc one już naprawdę potrzebują tego bardzo. Wiem, że generalnie jest ten zabobon, że przed maturą nie powinno ścinać się włosów, ale u mnie jest sytuacja, że moje włosy już nie przeżyją bez ścięcia. Poza tym I tak ścięłam włosy w styczniu, a matury skończę dopiero za miesiąc i jakby kolejnego miesiąca już nie chciałabym mieć tych włosów. Tak naprawdę mam fryzjera na jedenastą. Może w aparacie nie wygląda to tak źle, na żywo też nie, ale jest już najwyższy czas, poza tym te włosy są mega zniszczone. Wczoraj jeszcze ich tak nie dosuszyłam. No końcówki przede wszystkim, no i Justa to po prostu mam wrażenie, że czasem jak widzi moje włosy, to ma ochotę mnie zatłuc, no bo ona jest przecież taką włosomaniaczką, a ja co mam z włosami? I ona cały czas mi mówi, kupuj te odżywki, jakby zrób se to olejowanie. No a ja <laughs> jestem tym totalnym przeciwieństwem. Także jak będę mieć nowe włosy, to naprawdę obiecuję sobie, że będę to robić, a jak nie, to możecie na mnie krzyczeć w moich D M-ach albo w komentarzach olejuj te kłaki. No także w sumie troszeczkę nieświadomie, ale robię taki przedmaturalny glow up. Przez to, że nie chodzę do szkoły, to mam wrażenie, że może nie tyle, że co mi się nudzi, no bo cały czas siedzę przy tym biurku i dzisiaj już też liczyłam matmę, ale mam takie wrażenie, że po prostu nie chce mi się starać dobrze wyglądać. Dzisiaj tak naprawdę miałam mieć no make-up day, ale pomalowałam się dlatego, że idę do fryzjera, a potem jak ja wiecie, jestem u fryzjera bez makijażu i mam nową fryzurę, to nie mam takiego pełnego efektu wyglądowego. A, no i muszę wam coś pokazać. Kwiatki dostałam od mamy, to są goździki i wsadziłam je w te swoje piękne wazony z Primarka. Tutaj już te niektóre się otworzyły przepięknie, no niektóre widać, że dopiero będą się otwierać, ale a, ja tak lubię, jak mam w wazonie kwiatki, no pięknie to wygląda. Także teraz, moi drodzy, się zbieram i jeszcze po drodze będę musiała zajechać do sklepu, bo w sumie tak jak wychodzę teraz z domu, to już do niego nie wracam, więc muszę się jeszcze spakować. No i sami będziecie widzieć, co się dzieje. Ja się naprawdę mega jaram. Fajny dzień, już dawno takiego nie miałam. Jestem już pod fryzjerem, także to jest ostatnie ujęcie, kiedy widzicie mnie w tych włosach. Yy, ale jeszcze jestem głodna, więc idę sobie coś kupić do jedzenia i idziemy zmieniać. No i moi drodzy, niestety fryzjerka moja zapomniała o tym, że mnie wpisała, bo ja się z nią zawsze umawiam na Messengerze. Długa historia. Jest czternasta i ja właśnie wychodzę, jadę do Jagi i ogólnie, szczerze mówiąc, nigdy nie byłam u niej na nocce, a jadę tam rozwiązywać matury oczywiście, no ale też w takich celach po prostu rozrywkowych. I to może wyglądać, jakbym ścięła włosy, ale nie, <laughs> dalej mam takie. No i po prostu nie wiedziałam, jak się spakować. Będąc z wami tutaj totalnie szczera. Nie pamiętam w ogóle momentu, kiedy byłam u kogoś na nocce, gdzie nie mam moich rzeczy wszystkich. Wiecie, o co chodzi. Bo jak śpię u przyjaciół, to tam jest wszystko, tam jest moje życie, ja bym tam się mogła przeprowadzić. I jakby wiecie, teoretycznie Jaga też mi może wszystko dać i pewnie jest coś, o czym zapomniałam, ale jakby still czuję się tak dziwnie, bo musiałam sobie normalnie zrobić w głowie listę rzeczy, które muszę zabrać. Idę oczywiście w moim przepięknym dresiku z Noszę Sztukę. On mi trochę tutaj poszerza, nie powiem, ale jakby jest przewygodny, więc I don't give a No. <laughs> Ostatnio tak sobie myślałam, że it's not family friendly content anymore. Ale to chyba wszyscy wiemy od czasu mojej osiemnastki i imprezy osiemnastkowej na moim kanale. I w ogóle hit, bo teraz idę na misję poszukiwania rolek, ponieważ jakaś mnie zapytała, czy bym chciała może jechać na rolki. Ja byłam taka, mogę spróbować, bo ja nie jestem dobra akurat w takie sporty, bo ja na przykład kocham narty, ale nigdy nie byłam dobra w łyżwach, no a łyżwy, rolki to się raczej łączy, no ale zobaczymy, czy znajdę w ogóle, czy one mi są dobre. W sensie wiecie, wrzucę do auta, najwyżej będę jechać koło nich na rowerze. Jestem już u Jagi. Jaga poszła szukać rolek. Chciałam wam pokazać, że robiłyśmy matury, bo naprawdę je robiłyśmy, ale nie wiem, gdzie Jaga je schowała. Także nie pokażę, a teraz idziemy na rolki. Żeby nie być gołosłowna, jeździłam na rolkach, ale do jazdy to to daleko. One się ze mnie śmieją. Widzicie? O! Ej, naprawdę, przecież ja się wywaliłam za pierwszym razem w ogóle, bo wy nie znacie tej historii, nikt tego nie nagrał, ale ja się wywaliłam. Jak ja mam to zrobić? Nie umiem. Mój problem jest taki, że ja umiem się rozpędzić i umiem jeździć, ale nie umiem zahamować. Nikt mnie tego nigdy w życiu nie nauczył. Scary moment. Ja się bałam bardziej o dres chyba niż o to, że się po drugi raz wywalę.
Też mi się tak wydaje.
Tyle z przejażdżki, którą ciężko tak nazwać. O, tutaj mamy taką deseczkę szczęścia.